Spokojnie jak na wojnie. Spokojnie jak na wojnie. Zwykła mawiać moja pewna dawna znajoma z telewizji, której szczytowym dokonaniem było uwiedzenie jednego świętobliwego pastora. Dziś to powiedzonko brzmi wyjątkowo ponuro. Nie wiemy, co się naprawdę dzieje. Kto nam powie autorytatywnie, czy Ukraina wygrywa, czy przegrywa. I w związku z tym, czy czeka nas wojna, czy pokój. Rzeczywistość w coraz większym stopniu przypomina powieść sensacyjną albo kino akcji. W dodatku mylą się tam role. Na przykład na Słowacji pisarz strzela do premiera. Zazwyczaj pisarze robią to w książkach. Ja w mojej, którą akurat kończę, wspólnie z wami, drodzy słuchacze, przeprowadzam zamach na premiera, ale jakoś nie przychodzi mi do głowy, aby odegrać rolę scenarzysty i aktora w podobnej sytuacji rozgrywającej się w realu. Zresztą takich szalonych pomysłów jest więcej. Kto wymyśliłby, że szpiegiem okaże się sędzia, członek wyjątkowej kasty, który najpierw ślizgnie się w łaski PiSu, potem będzie demaskował tenże w T V N-ach, a na koniec ucieknie na znaną ze swobód demokratycznych Białoruś. A przy okazji audycji redaktor Gawryluk dowiedzieliśmy się rzeczy zdumiewającej, że sędziowie jako uprzywilejowana grupa nie są sprawdzani kontrwywiadowczo. Może się więc okazać, że osławiona piątka z Cambridge na czele z Kimem Philby to w porównaniu z, e, powiedzmy, pięćdziesiątką z Wydziału Prawa szpiegowski pikuś. W dodatku pan Schmidt, czy jak kto woli Messer Schmidt, jest przerzucany jak gorący kartofel i każdy się od niego odżegnuje. Nie zawsze zresztą skutecznie. Nagle okazało się, że na dłużej przygarnęła go do swego łona myszka agresorka, czyli pani Gasiuk-Pihowicz, która przyprowadziła go do Sejmu. A propos Sejmu, tam akurat padł grom z jasnego nieba. Ma wznowić działalność komisja do zbadania wpływów rosyjskich. W innym składzie i w innym celu, ale jednak. Chociaż gdyby Cenckiewicz znalazł kwity, że Jarosław jest tajnym doradcą Putina, to i dla niego znalazłoby się miejsce. Przy okazji trudno nie zauważyć różnicy stylu panującego w różnych krajach. W ostatnich dniach czystek dokonali dwaj przywódcy światowi. Wołodia zdymisjonował swoich ministrów na czele z Szojgu, a Donaldinho swoich. Mam nadzieję, że nie koordynowali tej akcji ze sobą. Ważne jednak, że czystki w Rosji były za karę, a w Polsce w nagrodę.
Inna sprawa, że w przypadku porażki lewicy w Europarlamencie członkowie Europejskiej Partii Ludowej będą mieli bardzo trudne i nieprzyjemne zadanie. Chyba że co drugi z nich przyzna się w Brukseli I am manekin PiS i oleje swego dotychczasowego szefa. Strach się bać. Lato się jeszcze nie zaczęło, a już robi się gorąco ze względu na pożary. I to nie tylko w Rosji. Starszym przypomina się tu y, taka płomienna seria u schyłku Gierka. Dom handlowy Smyk, trasa Łazienkowska. Potem na szczęście pożary ustały. Dlaczego? Pytał Ludek Warszawski. Bo Breżniew rzucił palenie, odpowiadano. W Ameryce też niespokojnie. Rewolucja pożera własnych ojców. Jak wiadomo, elity wyhodowały sobie różne patologie nienawidzące własnego kraju. Lewactwo, rozzuchwalone e, mniejszości ogarnięte pogardą dla autorytetów i tradycji. No i mają elity to, co wyniańczyły. Uczelnie płoną, a główna nienawiść kieruje się przeciwko najważniejszej mniejszości i jej polityce na Bliskim Wschodzie. Młodzi buntownicy z Hamasem na ustach atakują swoich rektorów i dziwią się, że obrywają pałami od policji, którą wzywa się na uczelnię. Co się dzieje? Znając historię, można było to przewidzieć, bo zawsze wpływowa mniejszość miała kłopoty, kiedy chucpa przewyższała instynkt samozachowawczy. Czy to Hiszpania władców arcykatolickich, czy niedawne Niemcy. Obawiam się, że bliski jest dzień, kiedy walka o parytet wkroczy w stadium finalne, w Hollywood, gdzie, jak wiadomo, już w każdym filmie teraz musi występować pięćdziesiąt procent kobiet, pięćdziesiąt procent kolorowych, pięćdziesiąt procent nieheteronormatywnych i pięćdziesiąt procent niepełnosprawnych. To się nie sumuje, ale mniejsza z tym. A co będzie, jeśli wymóg parytetu etnicznego sięgnie reżyserów, scenarzystów, producentów i procentowy udział na czele branży będą musieli dostać Polacy, Irlandczycy, Latynosi, a nawet biali anglosascy protestanci. Koniec świata. Po angielsku the end.
Rozmówki europolskie. W Syrii i Senegalu, w pustyni i w puszczy stają się popularne polskie samouczki. W Erytrei i w Mali, takoż w Bangladeszu robi ich się wciąż więcej jak grzybów po deszczu. Wkuwa je pilnie Hindus, Wietnamczyk i Malaj. Intuicja im mówi, tylko nie nawalaj, bo dzięki relokacji twa uchodźcza przyszłość będzie odtąd przebiegać w krainie nad Wisłą. Co szósty aborygen schwytany w łapankę będzie musiał polubić bigos i kaszankę. Więc przyswaja dziś słowa w wymowie toporne. Chcę do Niemiec, daj kasę i kocham Platformę.
Hejt Park, witam, zapraszam. Z pewnym zaskoczeniem muszę odnotować, że kwestia zielonego nieładu wywołała mniejsze zainteresowanie niż myślałem. Czy internauci nie zdają sobie sprawy z ogromu niebezpieczeństwa, a może po prostu temat ich nudzi, albo denerwuje, albo sądzą, że nie przyjmując go do wiadomości nie będą podlegać jego efektom. W każdym razie nie dotyczy te moje utyskiwanie was, kochani, którzy się napisali, bo jak zwykle dopisaliście w znacznej liczbie. Są tam zresztą wypowiedzi trafiające w punkt. Obłęd, twierdza W Y. Zielony bajzel to sprawka wielkich korporacji albo kosmitów, twierdzi Teresa. A Danuta zauważa refleksyjnie, że w końcu każdy pożegna się z tym światem, nawet twórcy głupoty. Z kolei zdanie Stanisława jest bardzo konkretne. Żeby zlikwidować Zielony Ład, trzeba zlikwidować jego protektorów. Rozwiązanie drastyczne, ale w historii często stosowane. Z powodzeniem. Jerzy, który dał się głównie poznać ze swych fraszek, tym razem zauważa prozą. Ekonomia jest najlepszym regulatorem ekologii. Uzysk energii z wiatraka nie może być mniejszy od energii potrzebnej do jego wytworzenia, magazynowania tej energii, remontów, konserwacji, a na koniec utylizacji. Na razie to się nijak nie dopina. Powiedz pan to w Brukseli albo chociaż na forum ekonomicznym w Davos. Ciekawą informację podaje R A.
Sahara jest pustynią, bo dwutlenka węgla jest za mało. Inaczej padałby deszcz. Pewnie racja. Nie brakuje też głosu Teresy P. Tym razem jest on ściśle związany z jej małą ojczyzną. Ten zielony nieład to przede wszystkim świadome mordowanie rolnictwa, przemysłu i gospodarki. Jeśli ktoś projektuje system wyniszczający działania, to nie robi tego bezinteresownie, bo przecież europejskie rynki warte biliony euro zostaną wykorzystane w innych częściach świata. Choćby tylko żywność trzeba będzie skądś sprowadzać. Logicznym następstwem wzrostu kosztów produkcji jest upadek firm i ucieczka kapitału. Najnowszy przykład. Władze Aleksandrowa Łódzkiego są zaskoczone, że istniejąca tam dwadzieścia lat firma przenosi się do Chin. To jest wielki cios dla miasta. Pytanie, ile i od kogo dostają kasę europejscy decydenci i ich ekobojówki za realizację tego zielonego terroru? Jest też pytanie profetyczne przesłane przez D X. Dlaczego ci porąbani eko nie kładą się na pasach startowych samolotów? Nie kładą, bo zaraz Lufthansa, Ryanair albo inne linie, te nie nasze, zaczęłyby z nimi wojnę. Otóż nie, proszę pana, wykrakał pan. Właśnie przykleili się do płyty lotniska w Monachium. Końca nie znam. A jeśli o końcu mowa, yy, przytoczę fraszkę Hanny o demiurgach zielonego nieładu. Ich szatański plan jest taki. Oni kawior, my robaki. Do zobaczenia i do usłyszenia.